Cześć Janko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, widzowie, na serii Na Polskiej Wsi już w trzydziestym drugim odcineczku, tak? I na samym wstępie zostawcie, zostawcie dziesięć łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii i widzowie, lecimy po dwieście subskrypcji na kanale, więc kto jeszcze nie subskrybuje, no to niech subskrybuje. No bo już mało nam brakuje, tam jak ja to nagrywam, no to brakuje nam dwadzieścia sześć, więc nam, mam nadzieję, widzowie, że uda nam się dobić do tego października, będę zadowolony. Zostawcie tylko subika z dzwoneczkiem, żeby was żadne filmy nie ominęli, bo filmy będą ciekawsze, teraz trochę ciekawsze widzowie będą i widzowie napiszcie hashtag drabina, a ja wam przypnę serduszko. I pewno widzowie się zastanawiacie, o co chodzi. Hashtag drabina i widzowie, w tym odcinku będziemy robić porządeczek na gospodarstwie. W sumie jaki widzowie porządek. Będziemy widzowie, jak widzicie widzowie, belki widzowie zwiozłem z tamtego odcinka, co zbieraliśmy. Zostało nam siedem belek z racji tego widzowie, że wrzuciłem, wrzuciłem widzowie belki tutaj, o tutaj widzowie wrzuciłem, dałem już krowom. Tutaj widzowie opryskiwacz stoi, tu rozsiew tu stoi, wszystko stoi, nie pytajcie dlaczego stoi. Tam ciężarówka stoi, nie, zaraz widzowie wam wszystko opowiem, co się zdarzyło, co się stało. Tutaj widzowie tak, Ursus tysiąc czternaście stoi, wszystko z rozsiewaczem, z racji tego, że widzowie rozsiewaliśmy nawóz tutaj, o tutaj na kartofle rozsiewaliśmy nawóz i na łąkę widzowie też rozsiewaliśmy nawóz. W tym odcinku jeszcze kartofle widzowie będziemy pryskać na stonkę, żeby tutaj stonki nie było, więc będziemy pryskać opryskiem chwa-, chwastobójczym. Żeby tutaj na stonkę trzeba widzowie oprysk widzowie kupiłem, po prostu pojechałem do sklepu Polonezy mi kupiłem i widzowie przechodzimy teraz do, do chyba kogo, to chyba widzowie najważniejszej akcji w tym odcinku, ciężarówki. I widzowie pytacie się, dlaczego taka ciężarówka. Tutaj też widzowie skąd się ta ciężarówka wzięła. Tutaj widzowie się przechyliło. Kurde, dlaczego tu się przechyliło? Co jest? Przechyliło widzowie się mi. Aha, dobra. Chyba widzowie krzywy teren, ale nieważne, my wsiadamy do ciężarówki. Jak będę jechał, no to wam opowiem, co się stanęło. Jedziemy, dobra, jedziemy widzowie. I widzowie tak.
Już pewno widzicie po tytule, na pewno widzicie po tytule ciężarówkę i nowy kombajn, widzowie. Tak, widzowie, kupiłem nowy kombajn w, duż, w dużo wyczekiwanym czasie po prostu. A pojedziemy, widzowie, sobie ten, tak szczerze, więc tak. W dużo wyczekiwanym, widzowie, czasie kupiłem kombajn wyczekiwany, widzowie, w trzydziestym. Dobra, widzowie, tego nie patrzę, pies nam przeszedł, ale dobra. E, w dużo, widzowie, wyczekiwanym odcinku, długo, w długo wyczekiwanym odcinku kupiłem kombajn. W końcu, widzowie, mam mój swój wymarzony kombajn. Jaki, widzowie, kombajn? No niestety tego, widzowie, nie zdradzę na miniaturce ani teraz, bo musz, bo zdradzę dopiero, zobaczycie ten kombajn, jak dojadę tam na miejsce. Więc tak, a widzowie, tutaj pojedziemy w to, widzowie, miejsce akurat jeszcze nie byliśmy, bo to jest stary P G R, tak szczerze, oni nam sprzedają ten kombajn, tak szczerze, w starym P G R-ze, więc tak. Więc tak, widzowie, tutaj też, fajnie, dobra. Jedziemy w starym P G R-ze, widzowie, oni nam ten kombajn sprzedają po prostu. Chcieli się to ten go pozbyć, bo oni wymieniają na, no, na nowszy model, bo oni chyba chcą tam kupić Forschmidta, jak z tego co się nie mylę, bo z nimi tam rozmawiałem, ale dobra. I widzowie, skręcamy kieruneczek, kur, kieruneczek dajemy, dobra, jedziemy. I jak, widzowie, tutaj się tak szczerze wykręcić, Boże. Aha, ha, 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 ha. Tutaj, widzowie, będziemy się tutaj... Aha, dobra. Trochę uderzyliśmy, ale dobra, ale mam... Ma, dobra, manik jest cały, więc tak. Tutaj, widzowie, jest, ale jak tutaj, widzowie, się wykręcić, nie wiem. Oto, widzowie, jest... Kurde, jak widzowie tutaj się wykręcić. Co? Tu jest jakiś piasek wysypany, Boże, Matko Boska. Dobra, wjedziemy, widzowie, na ten piasek trochę, bo, bo nikt, na, nikt chyba na nas się nie obrazi, jak będziemy na to trochę. Nie wiem, widzowie. Dobra. Dobra, od, zamykamy. Otwieramy. I tutaj gasimy manika. I tutaj też Bison Rekord stoi. No, Bison Rekord jak rekord niebieski kupiłem z takiego Bizonka Rekorda niebieskiego w dodatku plus gaśnica Bison Premium z, ga-, z gaśnicą, więc tak.
Z zero pięćdziesiąt sześć. Co tu dużo mówić. Ładujemy na lawetę i będę mówił w, chyba w następnym odcinku, jak będą żniwa już w tym pięknym bizoniku. Będą testy bizona, więc tak. Tutaj jedziemy, dobra. Dobra, jedziemy tutaj też, o, do tyłu. Aha. No, co jest? Jak ten bizon się tu nie zmieści, no to coś się trochę podda. Aha. Widzowie. Jak ten bizon się... Dobra. Dobra, widzę, bizon zaopakowany. Ładnie jest, dobra. Podczepiamy. Je... Co, my go zgasiliśmy tego tira, czy co? Hm. No dobra, do tyłu jedziemy. I, i jedziemy teraz na naszym bizonkiem na gospodarstwo. Boże, teraz będziemy musieli tak szczerze uważać, żeby na samochody, żeby go nie strącić, tak szczerze. Zajebiście, już widzowie go strąciliśmy, ale dobra, nieważne. Jedziemy. Jedziemy. <gasps> Wróć, wróć, wróć. Dobra, jedziemy tutaj. No i zajebiście. Jedziemy, widzowie, tutaj. Teraz będziemy musieli skręcić tutaj, bo to większy wjazd. Wiem, że tutaj jest wjazd, a, a tutaj wyjazd po drugiej stronie, ale no niestety mój bizonek się tu nie zmieści. On się trochę prze, przestawił, ale dobra. A, pojedziemy sobie tędy. Przyjechaliśmy sobie tędy, a pojedziemy sobie w drugą stronę, tak szczerze. Żeby wam tędy, żeby nie przynudzać, żeby było co innego na odcinku, więc tutaj, ale tutaj są fajne pole jeszcze, tutaj gościu. Kurde, gościu chyba zapomniał tutaj zasiać, już jest za późno, tak szczerze na siebie, ale dobra. Tutaj ładne pole jest. Tutaj, tutaj, co, przejeżdżamy, gdzie ten wypadek był tutaj, o. Tutaj pozbierane, tutaj jest nasza łąka, widzowie, patrzcie, ładna łąka. Łąka jest fajna, więc w tym pozbierane belki, nawóz zdany na łąkę, więc tak.
Ale lagi, widzowie, przepraszam widzowie za takie lagi, ale dobra, nieważne. Hmm. Bizon trochę się nam, widzowie, przestawił, ale dobra. Nieważne. Co on tak szybko jedzie, bo matka. Trzeba zwolnić, bo ja nie będę, widzowie, tak szybko nie będziemy tym bizonkiem jechać naszym. Dobra, tutaj też. Dobra. Jedziemy tutaj też. Kurde, tu już jest rzepak dojrzały. Dobrze, w, w dobrym momencie kupiliśmy tego, tak szczerze, bizona, więc tak. Jedziemy. Osiówka to jest z tyłu ma koła trochę widzę skrętne, tak szczerze nie mów, mówiąc, więc ładnie. Więc ładnie. Idzie tego, idzie to postawimy. A dobra, tutaj post... W sumie tutaj nie będzie. W sumie tutaj, tak szczerze widzę, to nie, tutaj nie może stać. No dobra, postawimy se na łąkę to sobie postawimy tego bizonka tutaj, o tak. I niech stoi. Rozładuję go po prostu poza odcinkiem już, żeby nie tracić czasu, więc tak. Bizonek, widzowie, stoi ładnie, zaparkowany. Ale fajny bizon, kurde. Fa zajebisty, widzowie, ten bizonek, więc tak. Nie no, fajny ten sz-, a, i jeszcze wam nie powiedziałem, że ten bizon jest sieczkarnią aktualnie. Mamy sieczkarnię, header cztery i dwa metra, więc tak, a. I dałem za tego bizonka sześćdziesiąt tysięcy, więc ocencie sami w komentarzach, czy to jest dużo, czy mało. Czy mało, więc tak. Więc tutaj też i widzowie, drugi dzień odcinek i widzowie teraz wsiadamy do Zetorka naszego. Gdzie tutaj tak szczerze, co tutaj odjechać tym Zetorem? Dobra, widzę, pierwszą naszą maszyną, którą sprzedajemy, to jest nasz po prostu rozsiewacz, więc tak, po prostu go wystawiamy, bo ten rozsiewacz już jest dla nas za mały. Rozsiewacz już jest po prostu dla nas za mały, więc on już jest po prostu za mały na nasze gospodarstwo. Mamy nowy rozsiewacz Amazonkę, którą kupiliśmy parę odcinków temu, więc tak. I wystawimy go po prostu tutaj, rozsiewacz. Ktoś ten tutaj, więc tak.
Dobra, tutaj, dobra. Rozsiewacz jest dobry. Ej. Tu, dobra, rozsiewacz wystawiony, no i dobra. Tutaj też jedziemy. Ja pierdzielę, koszarkę trochę ruszyłem, ale dobra. Nieważne. I drugą naszą maszyną to jest, będzie nasz kultywator. Kultywator, no niestety też widzowie idzie na sprzedaż z racji tego, że jak wiecie sami mamy większy kultywator. Kupiliśmy trzy metry, więc ten kultywator jest dla nas za mały i nie będziemy go niestety już używać. Na odcinkach już też nie będziemy go używać, więc trzeba go po prostu wymienić. Więc, więc go po prostu sprzedajemy, bo, wymie-, bo wymienić, no to mamy już kulty-, kultywator, więc tak. I tutaj wystawiamy po prostu maszyny, bo potem ja to sobie ogłoszę na O L X. Przyjedzie kupiec i to sprzeda. I przyjedzie kupiec, widzowie, i to kupi po prostu ten, ten, ktoś będzie chciał, no to kupi. Nawet tego nie, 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 ten, nie, nie, jak to, nie myję po prostu tych maszyn, nie myję, bo ja nie mam myjki po prostu, więc tak, więc tą parę stówek opuszczę, opuszczę, jak będę sprzedawał po prostu brony, tak szczerze, brony też sprzedajemy, bo to jest niepotrzebne na naszym gospodarstwie, więc tak, niepotrzebne i sprzedajemy, bo po co tak szczerze te bronki nam są. Bronki są już tak szczerze nam niepotrzebne, więc tak. To, to, to. Jedziemy tak szczerze. Jedziemy. Tutaj też. Jedziemy se. Kultywa... Ja pierdolę. Dobra, tutaj też pług dwójkę też wystawiamy na sprzedaż, no niestety.
Bo to już jest nam po prostu niepotrzebne. Te wszystkie maszyny widzowie są już nam niepotrzebne, więc sprzedajemy to po prostu. Bo już ten, bo już nasze gospodarstwo już nie jest takie małe, żeby trzymać te wszystkie maszyny. Trzeba się rozwijać, więc tak. Po żniwach będzie na pewno nowy ciągnik kupiony. Albo na wiosnę jeszcze zobaczymy, ale na pewno jakoś tak, więc tak. Więc tak, więc widzowie też no tak. Więc jedziemy sobie tutaj też tak, więc tak. I zgrabiarkę też. Czekaj widzowie, czy to jest nasza ostatnia maszyna? Tutaj nie dwukółka, nie pług, nie przyczep. A, jeszcze tam tą zgrabiarkę trzeba wystawić. Na sprzedaż tego pająka naszego. O, ale to już... Tak szczerze to się widzowie nam mało tych maszyn jakoś zrobi, ale o to chodzi w gospodarstwie, żeby mało się tych maszyn po prostu robiło. Kurde, tu już piąta maszyna, która idzie na tak szczerze na sprzedaż, więc ładnie. Ja widzowie mam już dziesięć, dwadzieścia, ten dziesięć minut odcinka, tak szczerze. Będzie szesnaście widzowie minut odcinka. Pomyliło mi się trochę. Cyfry widzowie mi się pomylili, trójka szóstką, ale dobra, nieważne. Eee, tak patrz, patrz, patrzę widzowie, że tym zatorkiem musimy odjechać, więc tak odjedziemy tym zatorkiem. Trochę naszym odremontowanym w poprzednim odcinku. Zapraszam widzowie tak w ogóle na poprzedni odcinek. Kto jeszcze nie widział, więc tak. Jest. Dobra, je-, co jest? O, dobra. Odpalamy go, jedziemy. Ruszamy. Kurde, no, ten zatorek widzę jest taki zajebisty. Podoba mi się, widzę ten... Dobra, nie, czekaj. Dobra, widzowie, tutaj go postawimy. Przejedziemy tu sześćdziesiątką. Może tam przejedziemy, dobra, jak nie przejedziemy, no to się od-, odstawi jeszcze raz go. Siewnik, widzowie, będziemy musieli odstawić, dobra. Aha, ja go zgasiłem.
Tę zatorkę też sobie zapalimy. Nie patrzcie widzowie na tą teksturę trawy taką, po prostu mi się coś z save'em stało, ale postaram się to naprawić, tak szczerze, więc będzie wszystko będzie git na następny odcinek pewnie, więc tak, trochę mam nadzieję. Dobra widzowie, siewnik widzowie by się tak szczerze przydało zmienić. Siewnik widzowie też no niestety sprzedajemy, bo już jest widzowie dla nas za mały ten siewnik, potrzebujemy. Ja widzowie już mam na oku jakieś Amazonki, więc tak. Więc Amazonkę sobie pewno kupimy siewnik, więc ja mam na oku już widzowie siewnik, więc no prawie wszystkie widzowie, no niestety maszyny sprzedajemy z tego gospodarstwa, ale, ale widzowie uwierzcie mi, tak szczerze będzie warto. Będzie widzowie warto. Będzie widzowie tak szczerze warto. Dobra widzowie, ja już tak szczerze, że, żeby nie przedłużać, to resztę maszyn sprzedam poza odcinkiem. Maszyny widzowie, jakie zostali mi do sprzedania, to pająk i koszarkę, i nad prasą się zastanawiam. Dajcie mi znać, czy prasę sprzedawać, czy nie. I też możecie napisać, ile koszarka byście dali za taką koszarkę, za tego pająka, ile byście dali. I widzowie, za, za ten rozsiewacz ile byście dali, za ten kultywator ile byście dali, za brony, za pługi, zgrabiarkę i napiszcie za ten siewnik ile byście dali. Napiszcie widzowie też w komentarzach swoje ceny i propozycje, najlepsze, najlepsze ceny widzowie. Kto napisze najlepsze ceny tych maszyn, no to pozdrowię w kolejnym odcinku tego osobnika, więc tak. Więc widzowie, więc warto oglądać moje filmy do końca, więc tak. Odczepiamy widzowie, odczepiamy widzowie ten, ten obciążnik i jedziemy sobie pryskać na kartofle, bo tak szczerze w minut będzie prawie dwadzieścia trzy, a ja widzowie nic nie zrobię w polu. Więc tak. A widzowie, tak coś czuję, że te opryski pójdą szybko. Kurde, dlaczego to są takie lagi? Nie, nie wiem widzowie, dlaczego to są takie lagi, ale przepraszam widzowie za te wszystkie lagi, ale niedługo się to zmieni.
Tutaj widzowie, nie patrzcie na to, że to jest tak, więc tak. No i jedziemy widzowie, po prostu jedziemy. Pryskać tur może być, no może być, tak szczerze, dobra. Ja pierdolę widzowie. Tak więc już denerwuję wszystko powoli. No co jest, ja... Dobra widzowie, ruszymy. Dobra widzowie, postawimy to na łące tą przyczepę. Mam na, na łące widzowie, nie będzie to po prostu nam przeszkadzać. Tam, tam, kto tam widzowie tak szczerze zauważy, że to tam nasza łąka, więc może tak szczerze stać na łące, więc tak. No i dobra widzowie, to jest, stoi na naszej łące, no. Tutaj, dobra, postawimy widzowie, że tutaj niech se stoi tak o. Tak o, tak se stoi, tak o. Lecimy widzowie z takim tryb, szybkim tempem. Wsiadamy do sześćdziesiątki i jedziemy pryskać. Trochę widzowie opryskamy tego oprysku na tą stonkę. Rozkładamy opryskiwacz. No i dobra widzowie. Włączamy wałeczek i je pryskamy. Jedziemy widzowie między redliny. Wpierdzielamy się i jedziemy. Ale te kartofle widzowie, ja jestem z tych kartofli tak widzowie zadowolony, że poszliśmy na tej serii w te kartofle pierwszy raz. Więc ja widzę, jestem zadowolony, trochę cofniemy widzowie do tyłu. O, co do tyłu, do przodu, jak w sam raz. O. To, no, no wiem widzowie, że się do tyłu nie powinno pryskać w sumie. W sumie nie wiem widzowie, czy się do tyłu pryska, no bo nigdy nie widziałem, jak ktoś do tyłu pryska, ale chyba się nie pryska do tyłu. Więc tak widzowie, składamy. Ja widzowie się z wami w tym odcineczku z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Na razie. Cześć.